Pan poseł Grzegorz Braun.
Panie ministrze, proszę się nie doszukiwać ironii, kiedy mówię klient nasz pan, to tak, właśnie na tym świat stoi i stąd się bierze postęp realny, że producenci, wynalazcy, innowatorzy szukają drogi do klienta i znajdują ją. A wam wypominamy to, że jesteście, powtarzam za moim kolegą, który krytykował tę waszą postawę, jesteście silni wobec słabych, słabi wobec silnych. No nie bierzecie byka za rogi. Lękamy się, że wprowadzacie dyrektywę, która będzie służyła do czołgania dystrybutorów, sprzedawców. Jak można mówić o kompatybilności w przemyśle cyfrowym w perspektywie 2 czy nawet właśnie 2 plus 6 lat? To przecież będzie zupełnie inny świat, inny kosmos, ale na Facebooka, na YouTube'a, na Google'a, na Wielkiego Brata jesteście za krótcy. Jesteście za krótcy i to wam wypominamy i ruszcie z motyką na to słońce wreszcie.
Dziękuję bardzo, panie pośle. W związku z tym,